To nie chodzi o zgrywanie niedostępnej, jakiejś cnotliwej. W tym jest mądrość. Jeżeli mężczyzna jest gotowy czekać na mnie do ślubu, to jest to odpowiedni mężczyzna, człowiek, który wie, czym jest miłość, bo miłość z Koryntian 13 jest cierpliwa i nie szuka swego. Pierwsze, podejmę decyzję o tym, że ten człowiek jest moim partnerem na zawsze, później się zadeklaruję, a później zamieszkamy razem. Nie chcę uciekać od odpowiedzialności przez brak deklaracji. Nie chcę mieć furtki, że zawsze może pojawić się ktoś lepszy.
Nie budź niewyspanej miłości, czekaj, aż obudzi ją świt. Pozwól, by przetarła swe oczy, zanim drogę wskaże ci.
Jakiś czas temu wyszedł na kanał wywiad z dwoma moimi koleżankami, które dzieliły się swoją perspektywą, dlaczego nie chciałyby mieć niewierzącego chłopaka, męża. Chciałam się podzielić swoją perspektywą, dlaczego u mnie też to nie wchodzi w grę. Dla mnie to jest bardzo ważne, żeby mój przyszły mąż miał te same wartości i ten sam kierunek, w którym ja idę. Na przykład mój kierunek jest bardzo mocno związany z życiem misyjnym, czyli z przemieszczaniem się i nie wyobrażam sobie być z człowiekiem, który zupełnie nie podziela mojej pasji albo nie wspiera tego, albo jest wrogiem tego, że ja będę się przemieszczać i podróżować. Tak samo bardzo dużym wyzwaniem, które narzucam na związek, jest wytrzymanie właśnie z przespaniem się do ślubu. I to jest bardzo trudne dla osób, które są niewierzące. Dla nich to jest wręcz niemożliwe i nie widzą w ogóle żadnych zalet, żadnych plusów tego, że czekamy, tak? Czekamy i chcemy być w takiej czystości. Dlaczego nie chcę przespać się z moim chłopakiem przed ślubem? Przede wszystkim dlatego, że budują się bardzo silne, intymne, duchowe, psychiczne więzi pomiędzy mną i osobą, z którą się prześpię. Chcę też ochronić swoje serce. Nie chcę się z tą osobą rozstać i nie chcę rozwodu w moim życiu, a badania wskazują na to, że dużo większą częstotliwość jednak rozwodów, rozstań mają osoby, które miały kilku partnerów i zmieniają tych partnerów. Również jest to bardzo trudne, kiedy nie ma deklaracji, a jest przyjemność, ponieważ ciężko się najpierw nastawić na przyjemność, a później się zadeklarować. Dlatego dla mnie najważniejsze jest wypowiedzenie właśnie słów przysięgi, a później dążenie do właśnie seksualności. Chodzi o to wyznanie ustami, że ta osoba mi przyrzeknie, że będzie ze mną na zawsze, w szczęściu i w nieszczęściu, że będzie mi wierna. I to jest coś dla mnie kluczowego, żeby ta osoba wypowiedziała słowa odpowiedzialności, deklarację, o wierności, a następnie jestem w stanie się jej oddać, a nie w drugą stronę, czyli otwieram sobie furtkę na przyjemność, ale omijam pewnego rodzaju zobowiązanie. Zupełnie nie wchodzi to w grę. Dla mnie Bóg jest po prostu najważniejszy i nie wyobrażam sobie, to są zupełnie dwa różne światy, tego się nie da pogodzić. Na przykład świat, który prezentują filmy, to jest świat, w których seks jest często takim aktem nagłym, podjętym pod wpływem impulsu, podjętym pod wpływem jakiegoś zauroczenia, jakichś emocji motylków w brzuchu, nieprzemyślana przygoda, kierowanie się popędem. Natomiast odpowiedzialność prezentowana w filmach i przez kulturę jest bardzo mocno rozmyta. Dzisiejsza kultura nie jest zwolennikiem odpowiedzialności, jest zwolennikiem przyjemności bez zobowiązań. Związków partnerskich, związków bez zbędnych deklaracji, zostawienie sobie furtek na kolejne nowe relacje. Być może trafi się ktoś lepszy. Ja w ogóle nie biorę tego pod uwagę. Ja chcę mieć jednego partnera i z nim być na zawsze. Słowo rozwód nie wchodzi w ogóle w mój słownik, dlatego jeżeli ktoś nie wyznaje wartości jednego partnera na całe życie, nie wyznaje wartości braku rozwodu i bierze to pod uwagę, nie nadaje się po prostu do bycia w związku. Kiedy zaczynamy spać z drugim człowiekiem, bardzo mocno w grę wchodzą hormony. I często argument, którym ludzie próbują mnie przekonać, wiesz co, powinnaś wypróbować tego partnera, sprawdzić, czy on cię zadowala, czy do siebie pasujecie i powinna się z nim przespać. To jest takie myślenie, jakbyś chciał wypróbować kogoś, jednocześnie odurzając się jakąś używką, dlatego że relacja seksualna, przynajmniej na początku, bardzo mocno aktywuje różne hormony, które otępiają nas i oślepiają na wady drugiej osoby. Jesteśmy bardzo zakochani. Kiedy to mija, przychodzi szara rzeczywistość, a nie jesteśmy w związku małżeńskim, bardzo ciężko przez niektóre momenty przejść. Ja nie chcę się otumaniać hormonami, chcę poznać mój charakter i siebie w związku i tą drugą osobę, chcę poznać jego temperament i mój. I chcę zobaczyć, czy z tą osobą mogę robić te rzeczy, które wiążą się właśnie z moją misją życiową. Chcę poznać jej wady, chcę poznać jej mroczne strony i dopiero później zadeklarować się, a następnie założyć związek małżeński. Też bardzo ważnym dla mnie aspektem jest znajomość psychiki dziewczyny. Pierwszy stosunek dla dziewczyny jest kluczowy. Jest po prostu wyznacznikiem wszystkiego. Ta dziewczyna czuje, że oddała temu komuś coś najcenniejszego i psychika kobiety jest taka, że ta pierwsza noc, ona się zapisuje w myśleniu kobiety jako przykład wszystkich innych. I jeżeli ja prześpię się z niewłaściwą osobą i rozstanę się, to tak jakbym sobie rozerwała serce i chcę się uchronić przed różnymi zagrożeniami. I zachęcam wszystkie osoby, które stoją przed dylematem, czy czekać, czy nie, żeby czekały, dlatego że to jest bardzo intymna Bardzo ważna rzecz dla każdego z nas i świat pokazuje nam, że to jest nic, że to nie jest istotne, ale to tak mocno łączy pary ze sobą, tak spaja, że jest bardzo dobre na początku małżeństwa, kiedy się dociera, kiedy człowiek się po prostu nagina, kiedy musi się zmieniać. To jest potrzebny taki budulec i później oczywiście też, a nie przyjemność bez żadnego docierania się i zobowiązań. I kiedy ludzie uprawiają seks i śpią ze sobą i mają różne przygody, a później zawierają małżeństwo, to są rozczarowani, bo tak naprawdę to jest dokładnie to, co robili. To wszystko już znają i nie przychodzi nic takiego niesamowitego do nich. Wręcz przychodzi szara rutyna i czują się znudzeni sobą. Natomiast kiedy czekamy, oczekujemy i chcemy po prostu być ze sobą, ta miłość jest cierpliwa, wytrwała, wszystko znosi, nie szuka swego i dochodzi do małżeństwa, do deklaracji i później uczą się ze sobą życia seksualnego. Jest to niesamowite doświadczenie i wejście w jakąś nową, inną rzeczywistość, której wcześniej nie znali. I dużo łatwiej jest budować związek, dużo łatwiej jest budować małżeństwo, zaczynając od nocy poślubnej, która jest pierwszym aktem seksualnym i uczą się ze sobą funkcjonować w tych obszarach, których wcześniej się nie znali i ta intymność pozwala im się zmieniać i w tym wszystkim jest bardzo dużo miłości i właśnie są te hormony, które przykrywają różne wady i przykrywają różne błędy i tak dalej. Zachęcam wszystkich, żeby czekali. To jest też argument, dla którego nie wyobrażam sobie mieć niewierzącego faceta, bo który facet poczeka na mnie, nie będzie chciał się ze mną przespać przed ślubem. No nie znam takich osób, dla których właśnie ten czynnik wiary nie byłby takim popychaczem. Dlatego to jest bardzo ważne dla mnie i nie jest ważne tak dla mnie mieć te same pasje, bo pasjami się można dzielić, inspirować się od siebie, uczyć, ale jednak wartości i kierunek musi być ten sam. A jeżeli ktoś nie zna Boga, to myśli tak naprawdę o sobie jako o kimś, kto zaspokoi moje potrzeby i będzie chciał ode mnie, żebym ja zaspokajała jego potrzeby. I to jest bardzo trudne, ponieważ nie da się tego pogodzić. Ja w moim życiu najważniejszą dla mnie osobą jest Bóg i u Niego szukam spełnienia i chcę, żeby mój związek był zupełnie partnerski, że jesteśmy wolni i dajemy sobie przestrzeń i bardzo lubimy ze sobą spędzać czas, ale nie zaklejamy sobą dziur i nie szukamy w sobie nawzajem takiego ostatecznego rozwiązania problemów, tylko zawsze zwracamy się do Boga i On jest trzecią osobą w naszym związku. Jest to niemożliwe zbudować coś takiego bez mężczyzny i kobiety, którzy kochają Boga. Na końcu chcę Was zostawić z takim cytatem. Podejmuj decyzję tak, by nie wstydzić się, gdy dojdzie do ślubu i podejmuj decyzję tak, aby nie wstydzić się, kiedy do ślubu nie dojdzie w swoim związku. Chcę, by małżeństwo było moją w pełni świadomą decyzją.
Dziękuję Wam bardzo za uwagę i subskrybujcie mój kanał. Było mi bardzo miło z Wami spędzić ten czas. Cześć!
Wiem, że każda sprawa ma swoją porę i swój czas.